Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Golec za sterami Wieczystej Kraków. Zobaczmy na zespół. Prowadzimy, mamy drugą pozycję w lidze. Zespół, no niektórzy zawodnicy sfrustrowani, niektórzy zawodnicy są sfrustrowani, rozgoryczeni tym, że nie mogą grać w pierwszym zespole. Ruszamy z kolejnym meczem. Tabela mówi sama za siebie. Wisła Płock prowadzi, Wieczysta jest druga. Musimy wygrać spotkanie z Koroną Kielce. Będzie zażarta walka do końca. Fornalczyk, Blanik, Takac, Turek, Godinho. Na pewno będą problemy. Knowles zostaje. Dobre spotkania ostatnio tego piłkarza sprawiły, że ze składu Montenegro wypadł. Naprawdę Knowles bardzo fajnie rozgrywa mecze w drużynie Wieczystej Kraków i mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej. Wieczysta Kraków kontra Korona Kielce. Fornalczyk to piłkarz, którego nie jeden trener chciałby mieć u siebie w składzie. Teraz dobra piłka Jakobsena. Biedrzycki do Reyesa. Reyes puszcza właśnie piłkę do wspomnianego Knowlesa. Knowles, Knowles, Knowles jeszcze do środka schodzi, podaje do Kuna, Kun strzela i tutaj zablokowany przez obrońców Korony Kielc Łanik. Pasalic, Pasalic, Jakobsen, Jakobsen faulowany, ale się utrzymuje. Eisenchart, Eisenchart, to jest jego sezon. To jest jego sezon. Pasalic czeka tutaj na Jakobsena, Jakobsen do Kuna, Kun daleka, no, mocny strzał Kuna, chyba zaskoczył Ferenca. Ta interwencja odbyła się na dwa razy, nie był w stanie przejąć tej piłki za pierwszym razem. Tutaj dobrze teraz Biedrzycki, Biedrzycki, jest Pasalic, jest Eisenchart, muszą mierzyć siły na zamiary. Pasalic świetnie próbował tą piłkę skierować do Eisencharta, który lubi takie sytuacje. Musimy wracać, musimy tutaj zabezpieczyć tą akcję. Przejęta piłka, faulowany piłkarz Korony i będzie pewnie dośrodkowanie. Będzie dośrodkowanie, daleka piłka wbita w pole karne Wieczystej. Pasalic, jest nie na swojej stronie, ale próbuje tutaj rozegrać tą sytuację. Podanie do Bargiela, który jest w świetnej sytuacji teraz. Bargiel, Eisenchart i tutaj bez większego zastanowienia popatrzył, wybrał słupek. 1-0 Wieczysta, 26 minuta, zbliżamy się powoli, powoli, powoli tymi krokami do pierwszego miejsca. Świetnie obsłużony Eisenchart tutaj sam na sam praktycznie z bramkarzem, niepilnowany, niekryty, był w stanie dołożyć tylko nogę. Ojej, ojej, ojej. Utrzymali się piłkarze Korony. Na szczęście Letkiewicz broni. Widać było zdenerwowanie na twarzy Letkiewicza. Zbyt łatwo piłkarze Korony Kielce podeszli pod bramkę Letkiewicza. Bargiel. Spokojnie Bargiel do Kuna. Kun ma sporo miejsca. Kun już zobaczył Pasalicza, ale niedokładnie zagrywa tą piłkę i teraz musimy znowu walczyć, próbować odzyskać futbolówkę spod. A i teraz dobry wślizg. Dobry wślizg piłkarzy Wieczystej. To mogło się udać. Palacz przyspiesza. Palacz gubi zawodnika Korony. Tutaj niedokładnie do Eisencharta. Nous. Fornalczyk przytrzymał Knowlesa. Fornalczyk, Takac, Fornalczyk. Piłka do Pasalicz, Pasalicz. Już jest piłka na ziemi, 45 minuta, 1-0. Skromne prowadzenie Wieczystej, ale na razie mam nadzieję, że to wystarczy, żeby tutaj w tym meczu wyjść zwycięsko. Korona Kielce, gramy na wyjeździe, na pewno jest to wymagający przeciwnik. Mają Błanika, mają Fornalczyka, mają Takaca, który jest bardzo dobrze ofensywnie usposobiony, no i Fornalczyk, który rzeczywiście potrafi bardzo dobrze operować piłką i stanowi realne zagrożenie dla naszej drużyny. Eisenchart teraz ma dwóch, trzech zawodników w pomarańczowych strojach. No i tutaj poradzili sobie z naszym strikerem, Takac. Tak jak mówiłem, jedna dobra piłka Takaca i może być pozamiatane. Błanik, Jakobsen, Godinho, Jakobsen, ajajajajaj, teraz Jakobsen popełnia błąd, jest Biedrzycki, wybija Biedrzycki piłkę, Pasalic do środka, nie było tam nikogo z piłkarzy Wieczystej. Teraz próba wraca Kun, żeby wspomóc tutaj piłkarzy, no i udaje mu się ładnie odebrać piłkę, ale zobaczymy, czy na krótko. Jest Pasalic, Pasalic ma sporo miejsca, dobra piłka do Bargiela, który obsługuje Palacza. Pana, jak widzicie, z przodu jest już ruch. Eisenchart wchodzi do środka, do niego będzie dośrodkowanie, ale mało skuteczne i Fornalczyk przejmuje piłkę. Wygrał pojedynek z Knowlesem, czy wygra z Reyesem. Tutaj zaczekał na partnerów Dalmau, przepraszam. Reyes na szczęście zatrzymuje tą akcję. Będą na pewno zmiany, jeszcze czekamy, jeszcze czekamy. Tutaj świetna piłka do Dalmau. Oj, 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 nie naszą obronę, ale jest Letkiewicz. Zmienimy zawodników w składzie. Bargiel zejdzie, wejdzie Remacle, wejdzie Dumiter za Eisencharta i Gamrot za Kuna. Było blisko. Było blisko. Jakobsen, Gamrot, Pasalic, Dumiter, ajajaj, przegrywa tutaj pojedynek Dumiter, Palacz do Dumitera, Dumiter teraz huknął z daleka, był bliski zdobycia bramki, Jakobsen Lero jeszcze nie, Forec, Palacz, ajajajajaj, błąd Palacza, Godinho, Biedrzycki, Godinho, Biedrzycki, świetnie Letkiewicz, Palacz, Basic, dobrze, niech Basic zagra na lewej stronie.
Remacle, Bastic, dopiero wszedł Bastic, poczekamy, jest Dumiter, Remacle, Bastic, Dumiter, strzał. No i był bliski Dumiter zdobycia bramki numer 2 w tym spotkaniu. Pasalic, dośrodkowanie, strzał Dumitera, nie tym razem. Statystyki przemawiają na rzecz Korony. Korona rozegrała kolejne dobre spotkanie. No tutaj widzę potencjał w zawodnikach Korony. W przyszłym sezonie możemy wspomnieć się zawodnikami
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil. Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
z tego zespołu.
Dziękuję.
Kolejny mecz, tym razem z Lero. No, morale skoczyły do góry, to ważne. Wiadomo, że niektórzy zawodnicy są zdenerwowani całą tą sytuacją, ale mamy Wisłę Płock na prowadzeniu niestety, ponieważ z nimi przegraliśmy. No tutaj 57 punktów, 57 punktów. Musimy zdecydowanie wygrać wszystkie kolejne spotkania. Resovia, a z Wisłą Płock zremisowaliśmy. Resovia, GKS. Tutaj musi się wydarzyć cud. Cud w Krakowie, który no, będzie miał jedno zadanie tylko. Jedno zadanie, czyli awans. Awans naszej drużyny do Ekstraklasy. Mam nadzieję z pierwszego miejsca. Pomocnicy. Fornalczyk, no to jest zawodnik, którego nie trzeba przedstawiać. 7 milionów, ok. Robert Janicki, który przeszedł do ich zespołu od nas, spoko. Joachim Hofmeister, bardzo ciekawy gracz, niech zostanie sprawdzony. Dalibor Takac rozegrał bardzo fajne spotkanie. Zobaczmy na napastników. Przemysław Kapek oczywiście, a obrońcy Godinho, lewa strona. Myślimy, tak mówię, myślimy cały czas nad wzmocnieniami. Tutaj dużo rzeczy będzie się działo. Zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca. Dziękuję Wam, trzymajcie się, cześć.